Cześć, tutaj Fisher z tej strony. Witam dzisiaj w odcinku bardziej ze sprzętowego. Jak was pokażę tutaj, na czym ja gram. Tak to wszystko wygląda. Co, zacznijmy może od podkładeczki. Podkładka Genesisa, taka duża, XXL chyba. Spoko podkładka jak za swoją cenę, nie narzekam. Następną rzeczą tutaj myszka będzie. Jest to Bloody, już wam mówię, P85. Ogólnie to jej nie polecam. Jest dziwna strasznie, nie leży mi totalnie w dłoni. Dostałem ją na urodziny, dlatego z niej korzystam. Ma ładne podświetlenie RGB. Ale ogólnie to nie wiem, jeśli się zastanawiacie nad zakupem, to na pewno macie lepsze myszki, nawet od Bloody, tak jak siódemkę, V7. Może nie ma takiego podświetlenia, ale na pewno lepiej leży w łapie. Klawę mamy teraz SPC Gear GK530 na brązowych przełącznikach. Też wszystko RGB. Fajna klawka. Akurat na nią nie narzekam, ale bym w sumie wybrał niebieskie switche teraz. Tak jak ma właśnie mój teammate Pator. Ale tak to jest wszystko fajnie. Co dalej? Mamy tu bungee od Trusta, no ale to tam mniejsza z tym. Tutaj mamy słownik, bardzo ważna rzecz. Robi jako podstawka do monitora, wreszcie się do czegoś przydaje. Tutaj mamy monitor. To jest 75 Hz, Full HD, IP, TN. Sorry, TN to jest Iiyama G Master. Spoko. Spoko monitor. W najbliższym czasie będzie wymieniany na Acera 240 Hz, ale i tak będzie dalej używany jako boczny tutaj. Bo w planach oczywiście mamy streamy. Dobra, myślę, że możemy przejść do komputera. Znajduje się tu procesor AMD 72700, karta graficzna RX 5700 XT. Komputer był kupowany w wakacje tego roku. Jestem bardzo z niego zadowolony. Płyta główna to MSI B450A Pro, z tego co pamiętam. Wszystko jest zamknięte w obudowie Signum SG1 z wersją tą RGB i z szybką oczywiście.
Więc bardzo fajnie. Ogólnie tutaj mamy OBS-a. Właśnie miał być dzisiaj stream, ale się nie udało niestety, ponieważ YouTube nam zablokował coś i dopiero za 24 godziny będziemy mogli go zrobić, więc przepraszamy. Wrzucam ten odcineczek. Po prostu piszcie, czy chcecie zobaczyć stanowisko Patora w komentarzach. Tak jak mówię, niedługo pojawi się tutaj monitor nowy, 240 Hz i ten poleci jako boczny i wtedy będzie dopiero normalne granie. Także zostawcie subskrypcję, pozdrawiamy wszystkich ostatnich subskrybentów i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!